trzydziestego pierwszego października w końcu będziesz mógł założyć kostium i być kimś innym, albo zdjąć kostium i być sobą. Witam w kolejnym wspaniałym odcinku Koszmarnej Piątki. Halloween. Jedni je kochają, inni nienawidzą. Ale nie zmienia to tego, że zarówno samo święto, jak i zwyczaje z nim związane są niezwykle ciekawe i bardzo mroczne. Dlatego dzisiaj wraz z moim gościem
Cześć, tu Artur, Topowa Dycha, witam wszystkich na kanale Marco.
przygotowałem dla was pięć mrocznych faktów o Halloween. Zaczynajmy! Fakt numer jeden. Kiedyś wierzono, że w Halloween musimy się przebierać dlatego, żeby wmieszać się między prawdziwe duchy i stwory. Możliwość przebrania się za kogo tylko chcesz to chyba najfajniejsza część tego święta. Na jedną noc możesz stać się duchem, zombie, a nawet zakapturzoną istotą. Ale powód, czemu istnieje ten zwyczaj, jest zupełnie inny niż dobra zabawa. Zakłada się, że przebieranie się tej nocy za duchy lub inne straszne istoty było praktykowane już podczas celtyckiego święta Samhain, z którego nasze dzisiejsze Halloween czerpie wiele inspiracji. Wierzono wtedy, że nocą między trzydziestym pierwszym października a pierwszym listopada granice między naszym światem a światem duchów zacierają się. To umożliwia wszelkim duchom, zjawom, demonom i innym nadnaturalnym istotom przebywanie wśród żywych, co dla samych żywych nie jest zbyt bezpieczne. Dlatego uznano, że najlepszym sposobem na przetrwanie tej mrocznej nocy jest udawanie duchów i liczenie na to, że same duchy się nie połapią. Ale spokojnie, teraz przebrania są tak dobre, że naprawdę trudno się połapać. Chociaż działa to też w drugą stronę. Pamiętasz tę imprezę halloweenową, na którą poszedłeś ze swoim kumplem z dwa lata temu? Mówiłeś nawet później, że ludzie, których tam widziałeś, mieli naprawdę bardzo dopracowane kostiumy. Widzisz, jakby ci to powiedzieć? To nie były kostiumy.
Fakt numer dwa. Halloweenowe dynie mają reprezentować tułające się po świecie dusze zmarłych. Chyba nic bardziej nie kojarzy się z Halloween niż straszne twarze wydrążone w dyniach, podświetlone od środka. Ale kiedyś nie były to tylko upiornie wyglądające ozdoby, przy których tworzeniu można sobie dodatkowo zrobić zupę. Początkowo irlandzcy chłopi, umieszczając świece w wydrążonych burakach, ziemniakach bądź rzepach, próbowali odtworzyć tak zwane błędne ogniki. Zjawisko, które zanim zostało wyjaśnione naukowo, często wiązane było ze światem duchów, a w Irlandii właśnie z duszami, którym nie dane było zaznać spokoju. Nawet angielska nazwa Jack O'Lantern wiąże się z taką właśnie tułającą się po świecie duszą skąpego Jacka, który oszukał diabła i za karę po śmierci nie został wpuszczony ani do nieba, ani do piekła. To właśnie kawałkiem rozżarzonego węgielka włożonym w wydrążone warzywo miał oświetlać sobie drogę w swojej wiecznej tułaczce. Więc kiedyś takie świecące rzepy, ziemniaki czy buraki jako reprezentacja zagubionych dusz wykorzystywane były w wielu obrzędach, ale też po prostu do straszenia innych. Potem tradycja ta zawędrowała do U S A, gdzie światełka zaczęto umieszczać w dyniach, z których łatwiej było zrobić coś ładnego i stąd już mało brakowało do zwykłej halloweenowej ozdoby i bardzo smacznej zupy.
Z duchów.
Fakt numer trzy. Polacy też mieli swoje święto podobne do Halloween, tylko o wiele mroczniejsze. Z uwagi na pogańską genezę Halloween raczej nie można powiedzieć, że polskim odpowiednikiem tego święta są zaduszki. Tak jakby atmosfera tych świąt jest zupełnie inna. Ale takim pogańskim świętem, którego istotą było obcowanie żywych z umarłymi w Polsce, dawniej były właśnie dobrze znane wszystkim fanom Mickiewicza Dziady, a obrzędy tego święta były trochę podobne do dzisiejszych halloweenowych zwyczajów. Zamiast dyń ze strasznymi twarzami były przerażające drewniane maski, nie było imprez, ale były wielkie uczty organizowane, by ugościć odwiedzające nasz świat dusze zmarłych. Wszędzie rozpalano ogniska, które miały odstraszać złe moce bądź pomagać niektórym duchom wrócić do bliskich. A żebrakom z tej okazji specjalnie dawano jedzenie, bo to oni w tamtych czasach mieli mieć kontakt z zaświatami. Ale to wszystko było mroczniejsze, bo Polacy dobrze wiedzą, jak robić mroczne rzeczy. Wiecie, że to wideo zostało nagrane w Polsce, prawda?
Fakt numer cztery. Halloween jest źródłem wielu bardzo mrocznych przesądów. Jeśli boisz się, że będziesz miał pecha, gdy czarny kot przebiegnie ci drogę, to Halloween nie jest dla ciebie. To właśnie z tym dniem, a dokładniej tą nocą, związane są chyba najbardziej mrożące krew w żyłach przesądy. Oto kilka z nich. Jeśli usłyszysz czyjeś kroki tuż za sobą, nie powinieneś się odwracać. To sama śmierć cię śledzi. Jeśli na nią spojrzysz, może zabrać cię ze sobą. Wkrótce zginiesz też, jeśli tej nocy zobaczysz swój bezgłowy cień, bądź w świetle księżyca nie będziesz rzucać cienia w ogóle. Szykuj się na odwiedziny duchów, gdy zobaczysz nietoperze krążące nad twoim domem, a jeśli płomień świecy zgaśnie sam, na przykład od podmuchu wiatru, właśnie odwiedziła cię jakaś zbłąkana dusza. Uważaj wtedy, by nie trzaskać drzwiami, bo możesz ją przypadkiem uderzyć, a ona zezłoszczona już nie da ci spokoju. Wierzy się, że osoby urodzone tego dnia są w stanie widzieć duchy i rozmawiać z nimi. A jeśli chcesz spotkać czarownicę w Halloween, wystarczy, że założysz ubrania na lewą stronę i będziesz chodził tyłem całą noc. Ale pamiętaj, takie spotkania nigdy nie są miłe.
I fakt numer pięć. Halloween jest jednym z najbardziej komercyjnych świąt świata i z każdym rokiem rośnie w siłę. Sami Amerykanie wydają na obchody tego święta prawie siedem miliardów dolarów rocznie. Trzeba kupić kostiumy, ozdoby, dużo dyń, bo i tak za pierwszym razem wyjdą brzydkie. A, i mnóstwo słodkich rzeczy. Ponad dziesięć procent rocznej sprzedaży słodyczy w U S A przypada właśnie na te kilka dni poprzedzających Halloween. Do tego powstają firmy, które działają tylko w tym okresie, a miejsca takie jak na przykład miasteczko Salem organizują wielkie festiwale związane z Dniem Duchów. I powoli, z każdym rokiem, choć z pewnymi oporami, Halloween staje się coraz popularniejsze w Europie.
A także w Polsce. Amerykańska propaganda wlewa nam się do głów, a my nawet tego nie zauważamy. Albo po prostu Halloween jest ciekawym sposobem na oderwanie się od szarej, nudnej codzienności. Nie chcę nic mówić, ale istnieje możliwość, że chodzi po prostu o dobrą zabawę. To wszystko na dzisiaj, ale mam dla ciebie jeszcze jedną wskazówkę. Jeśli halloweenowej nocy spotkasz jakieś dziwne istoty, to pamiętaj, nie ma się czego bać.
Piona!
To nie to słowo! To nie tak miało się skończyć.